Ja jestem EngieGang, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam limitowany kod, który został wczoraj dodany do Robloxa. Oczywiście przed zaczęciem tego odcinka zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ dobijamy sześć tysięcy subów do końca roku. Nie pamiętajcie, żeby zostawić lajka oraz dzwoneczek, a my już przechodzimy do odcinka. Wczoraj na Bloxy News został właśnie dodany taki post o nowym kodzie, który brzmi Free Amazon Fox dwa tysiące dwadzieścia dwa. I to jest właśnie chyba takie nawiązanie do jesieni, że jesień się zbliżyła, że już jest jesień, więc moim zdaniem spoko ogólnie. Bardzo fajne, fajnie, że coś takiego chociaż zrobili. Więc widzowie, wchodzimy sobie tutaj, no i wpisujemy sobie ten kod, no i uwaga, dostaliśmy sobie właśnie y, oto tego liska. Y, ogólnie ten kod jest limitowany, jak tutaj piszę, że jest za na limitowany czas, więc widzowie, macie no, mało czasu nawet, żeby go y, zdobyć jeszcze. Nie wiadomo ile jeszcze, może jak tak z tydzień jeszcze będzie. I uwaga, zobaczymy sobie, jak on będzie wyglądał, widzowie. No i właśnie prezentuje się, widzowie, e, on tak, o kurde, czekajcie, bo mi tutaj cały czas ładuje. No i właśnie tak się prezentuje ten lisek, więc widzowie, jak chcecie zdobyć sobie takiego liska, to polecam. E, tak przy okazji, e, jak oglądacie mój kanał, to możecie napisać, co byście chcieli jutro zobaczyć, e, jaki odcinek, czy może live'a, bo w sumie bym sobie jeszcze jakiś jutro odcinek wrzucił. Więc napiszcie w komentarzach, a ja już spadam, no i elo.